Ech, jaki jestem zmęczony. A ty, Stachu? Też kurwa. To dawaj, jedziemy. No już czekaj, bo odpala. Ja pierdzielę z rąbańcu. Wo kurwa, co ten próg oddupia. Ale mruczy ta kicia i odpaliła z mrosem w dupie hehehehe. O, o kurwa, próg zwolnij do cholery. Normalnie hamulce są nowe, a ten Stachu pijany bez zębów stary nie umie jeździć hehehehe. Chyba go zgubiłem. A nie, jednak jedzie ten zjeb. No trudno. O stop, ehe cholać. Tutaj zajebisty trik. O he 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 hessa z tym progiem, inaczej mówiąc został ojebany.
Chyba gumę złapał. Muszę go wyprzedzić hehehehe. I cykle wypas nie ma nas hehehehe. Mój ukochany domek. Jutro z duszkiem wypijemy duszkóweczkę oj mniam. Ale smaka sobie narobiłem.
Dobra, zmieniłem koło i można jechać do domku. A jutro z rana duszkóweczka oj mniam.
Czekam na tego zgreda Stacha, żeby polał duszkóweczkę.
Okej, odpalamy to cacko i jadymy po moją duszkóweczkę kochaną o ili mniam. O kurwa, pomyliłem hamulec z gazem. Dobra, koniec pierdolenia i jadymy. To tutaj dobra, muszę tu zajechać i polać duszkóweczkę. Siema duszek.
Siema Stachu, zgredzie chotu polewać duszkóweczkę.
Dobra, już czekaj. Polewam.
M M M M ale pychota.
I to jaka?